Cześć, witajcie w niedzielnym odcinku z Motoinformacji. A dzisiaj między innymi nowe B M W Serii jeden, elektryczna Skoda Citigo oraz Skoda Superb po zmianach. Zaczynamy. Oto pierwsze zdjęcie nowego B M W Serii jeden. Widać kawałek przodu. Auto będzie miało duży grill i ma być przednio-napędowe. Odkryto też wnętrze, tylko zegary. Zadebiutuje już dwudziestego siódmego maja. W gamie można spodziewać się trzy- i czterocylindrowe benzynowe i wysokoprężne silniki o mocach sto szesnaście i trzysta sześć koni mechanicznych. Na drogach publicznych przyłapano elektryczną odmianę Skody Citigo, która zadebiutuje oficjalnie dwudziestego trzeciego maja, a zadebiutuje na rynku pod koniec tego roku. Ma nazywać się e-Citigo I V. Z tyłu możemy zauważyć napis marki. Dostanie silnik o mocy osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych i dwustu dziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Napęd na przód otrzyma akumulator litrowo-jonowy o pojemności osiemnaście przecinek kilowatogodziny i o zasięgu stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Pierwsze zdjęcia ukazujące Skodę Superb po faceliftingu. Oficjalny debiut też dwudziestego trzeciego maja w Bratysławie. Superb po liftingu dostanie matrycowe światła L E D, większą atrapę chłodnicy. Z tyłu przeprojektowano światła i zamiast logo napis marki. Czekamy. Dzięki za oglądanie. Przepraszam za przerwany teraz film przedtem, ale mój kolega zadzwonił. Przepraszam bardzo. Około dwudziestej pojawi się, pojawią się ciekawostki o Fiacie. Do zobaczenia. Albo jutro się pojawią.